Dziś spełnienie obietnicy jednego z oglądających, który prosił o analizę wiersza pod tytułem Do prostego człowieka. Ja go zaraz przeczytam i zobaczycie, że mam absolutnie rację, że to jest tak prosty utwór w odbiorze, że tu nie ma żadnych wątpliwości, jak to zrozumieć, na co zwrócić uwagę. Powiem tę tezę, bo ona też jest jednoznaczna, ale wydaje mi się, że osobie, która prosiła o omówienie tego wiersza, chodziło o co innego. I do tego wrócimy po wszystkim. Teraz ten prosty wiersz Juliana Tuwima Do prostego człowieka. Gdy znów do murów klajstrem świeżym przylepiać zaczną obwieszczenia, gdy do ludności, do żołnierzy na alarm czarny druk uderzy i byle drab, i byle szczeniak w odwieczne kłamstwo ich uwierzy, że trzeba iść i z armat walić, mordować, grabić, truć i palić, gdy zaczną na tysięczną modłę ojczyznę szarpać deklinacją i łowić kolorowym godłem i judzić historyczną racją, o piędzi, chwale i rubieży, o ojcach, dziadach i sztandarach, o bohaterach i ofiarach, gdy wyjdzie biskup, pastor, rabin, pobłogosławić twój karabin, bo mu sam Pan Bóg szepnął z nieba, że za ojczyznę bić się trzeba. Kiedy się rozścierwi się rozchami wrzask liter pierwszych stron dzienników, a stado dzikich bab kwiatami obrzucać zacznie żołnierzyków. O przyjacielu nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją dzwony króle z panami brzuchatymi, wiedz, że to bójda, granda zwykła, że ci wołają broń na ramię, że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwęszyli kasy pełne lub upatrzyły tłuste szuje, cło jakieś grubsze na bawełnę. Rżnij karabinem w bruk ulicy. Twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy zawołaj, broniąc swej krwawicy, bujać to my, panowie szlachta. Więc wiersz jest, można taką tezę postawić, wiersz jest manifestem pacyfistycznym i a dużą rolę odgrywają wulgaryzmy, kolokwializmy i tryb rozkazujący. No tu generalnie Tuwim y, y, żąda wręcz, żąda, żeby prosty, zwykły człowiek nie brał udziału w wojnie, bo to są wojny bogaczy i, i nie, nie ufaj im. A, a, a te językowe sprawy, no to łatwo wyłapać. A teraz wracam do tego, o co prawdopodobnie chodziło osobie proszącej o omówienie tego utworu. Więc są dwie wersje, dlaczego Tuwim który pisał przecież wtedy, pod koniec lat dwudziestych, teksty miłosnych piosenek, teksty szmoncesów, to były takie wiersze, żarty z mową, zwyczajną mową Żydów. Kiedy pisał teksty do kabaretów, dlaczego nagle taki tekst do prostego człowieka? Ja od razu powiem, że to był utwór sztandarowy w czasie, kiedy ja chodziłam do szkoły, w czasie komuny. I teraz, moi drodzy, są dwie wersje. W okresie komunizmu Tuwim stanął po stronie nowych władców P R L u. Wytykał mu strasznie, nie mógł tego zrozumieć, wręcz nazywał takich ludzi jak Tuwim zdrajcami. Jego przyjaciel Kazimierz Wierzyński, który został na Zachodzie. Wprost mówił, dlaczego oni to robili, albo dla willi jakiejś, albo dla pieniędzy, dla popularności i tak dalej. I komunistom nie wystarczyło, że Tuwim stanął po ich stronie po wojnie, ale o, musiał być już przekonany do tego ustroju od kolebki, od kołyski. I wygrzebano ten utwór i on miał stanowić dowód, że Tuwim był przeciw kapitalistom, brzuchatym, tłustym i tak dalej, już y, wcześniej, już przed wojną. A ja usłyszałam zupełnie inną historię w takiej dość y, dziwnej sytuacji. Miałam egzamin na studiach z dwudziestolecia międzywojennego i współczesności, to chyba było razem, u profesora Hutnikiewicza, którego często wspominam, a może nawet i za, za rzadko jeszcze, trzeba się powoływać na niego. I mówiłam o wierszach współczesnych twórców dwudziestolecia międzywojennego i w którymś momencie mówiłam, że niektóre wiersze jakoś tak nie pasowały do, do reszty. No i teraz pan profesor, na jego twarzy pojawił się niesamowity uśmiech, taki lekko ironiczny, lekko zadowolony, gdzieś tam przebłysk na twarzy. O, studentka zaczyna myśleć. I wtedy mi powiedział taką historię właśnie konkretnie o tym wierszu. Mówi, proszę pani, zrobiono z tego Tuwima wielkiego pacyfistę, wielkiego zaangażowanego człowieka.
A historia była następująca. Ktoś zarzucał Tuwimowi, właśnie w tamtych, pod koniec lat dwudziestych, że nie jest zaangażowany, że nie potrafi, że tylko takie prościutkie wierszyki, właśnie pioseneczki i tak dalej potrafi pisać. On mówi, nie potrafi, proszę bardzo. I jakby strzepnął sobie ten przypadkowy wiersz do prostego człowieka. Wydaje się, że pan profesor miał rację, no bo ten wiersz naprawdę nie pasuje do masy, masy y, utworów o zupełnie innym charakterze. Ta historia przypomina mi troszeczkę wypowiedź piosenkarza Gawlińskiego, chyba tak się nazywa, Robert Gawliński. I on też kiedyś powiedział coś takiego, że zarzucano mu, że nie potrafi szlagieru napisać. On mówi, nie, proszę bardzo. I sobie strzepnął tę piosenkę o tych różnych dziewczynach. Jedna była taka, taka, coś tam, jedna była mu wierna, druga go zdradziła, trzecia miała, nie wiem, Anka czy Hanka, czy ktoś jeszcze tam, czy, czy Jolka miała fajny biust, czy Basia, nie pamiętam. W każdym razie nie, nie zawsze ten odbiór wiąże się z, z jakąś ideologią, z czymś. No próbujemy, a, że to takie wielkie, a ta piosenka, no to musiał być też w jakimś nastroju. A chciałam tę historię na temat tego wiersza do prostego człowieka zakończyć czymś optymistycznym. Uważam, że znacznie lepiej będzie, jeżeli zapamiętamy Tuwima z nieśmiertelnej lokomotywy czy z pięknej piosenki, no najpierw wiersz, a, a później piosenki, a może Tomaszów, a może byśmy tak najmilszo wpadli na dzień do Tomaszowa, może tam jeszcze z zmierzchem złotym, ta sama cisza trwa wrześniowa. No dla mnie to jest genialne. A to, że lokomotywa to jest perełeczka jedna z najlepszych w literaturze, nawet nie dziecięcej. Uważam, że to jest wielka literatura, a koronnym dowodem na to jest fakt, że moje dwie wnuczki, pięciomiesięczne, nie pomyliłam się, nie pięcioletnie, pięciomiesięczne, naprawdę z wielką uwagą i jedna i druga słuchały lokomotywy, a kiedy moja starsza córka Asia miała roczek, zasypiała tylko i wyłącznie, znowu się pomyliłam, tylko przy y, deklamacji całej lokomotywy. A kiedy i tak słuchała, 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 kiedy miała dwa latka, to ni stąd, ni zowąd przy y, sąsiadce z, y, powiedziała calutką lokomotywę i uznano, że to jest objaw przyszłego geniuszu. Także takie historie miałam z Tuwimem, z lokomotywą. Jeszcze raz powtarzam, jest tyle pięknych wierszy Tuwima, Sitowie, właśnie Tomaszów.
Walc Briand, że zapamiętajmy go, no i z tych przepięknych utworów dla dzieci. Dziękuję.